Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów: za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. A on ich zapytał: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr: ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o tym nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych, arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój, niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Gdy Piotr powiedział: Panie, Ty jesteś Zbawicielem, Ty jesteś Mesjaszem, Ty jesteś tym, który nas ratuje, który nas ratuje od śmierci wiecznej, tym, który jest pewną drogą do Ojca. Jezus odpowiedział, choć nie usłyszeliśmy tego w Ewangelii Świętego Marka, ale w innym miejscu: Szymonie, jesteś błogosławiony, czyli szczęśliwy, że to poznałeś i wiedz, że to jest łaska Boga, że rozumiesz, kim ja jestem. Szczęśliwy jest ten, kto wie, kim jest Jezus. Szczęśliwy jest ten, kto odkrył w swoim życiu Jezusa, Jego bliskość. Odkryć tego, który mnie wyrywa z dna, Z bagna mojej byle jakości. Na kim mogę się oprzeć, kiedy już leżę na łopatkach w grzechu, kiedy jestem zostawiony sam sobie, kiedy nie ma nadziei? Odkryć, że mam Jezusa. Spotkałeś Boga? Znasz Jezusa? Jeśli tak, to i ty jesteś szczęśliwy. To jesteś błogosławiony i ciesz się. A jeśli nie, to wołaj do Boga, objaw mi się. Tak mocno, kiedy myślałem wczoraj o tej Ewangelii, wracał mi święty Karol de Foucauld. Panie, jeśli jesteś, daj mi się poznać. On tak się modlił, on tak walczył z Bogiem, walczył sam ze sobą, chociaż doświadczył wiele grzesznego życia, takiego rozpustnego, takiego korzystania z różnych, powiedzielibyśmy, bożków tego świata. Ale w tym wszystkim, gdy coś się zaczęło w nim, jakieś poruszenie, to chodził z tym jednym. Jeśli jesteś, daj mi się poznać. Jeśli jesteś, daj mi się poznać. I przyszedł moment, że Bóg pokazał mu się, jak jest dobry, jak bliski. Niech to nas dzisiaj intryguje. Czy wiesz, kim jest Jezus? A jeśli nie wiesz, to i ty wołaj. Jeśli jesteś, daj mi się poznać. Przez lata, kiedy uczyłem maturzystów w liceum, zawsze zadawałem im taką pracę. Napisz, kim dla ciebie jest Jezus. Napisz tak szczerze, od serca. Zawsze mówiłem, że tylko ja to przeczytam i nikt więcej, i im to oddam. Ale chciałem, żeby nie pisali to gdzieś, co wyczytają, tylko co im serce powie, że każda odpowiedź będzie dobra. Nawet jak napiszą, że dla mnie jest nikim, że jest mi niepotrzebny, że jest mi zawadą do szczęścia, bo nie mogę czegoś robić, bo jestem wierzący. I wiele było takich słów. Były też i takie w większości, gdzie było określenie, że to jest ktoś, kto pokazuje drogę, ktoś, kto jest jakimś mędrcem, albo nawet zastanowienie się, czy on w ogóle istniał. No ktoś, przy kim się łatwiej żyje. Zaledwie kilka takich prac, które zapamiętałem, a bardzo wiele tych roczników było i wiele uczniów, którzy dzielili się tym, że dla nich jest ważny. Że jak się zastanawiają, co robić w życiu, to myślą, co zrobiłby Jezus.
Jak jest z Tobą? Kim jest dla Ciebie Jezus? Czy w ogóle to pytanie sobie postawiłeś? Może to dobry moment, by dzisiaj z tym pochodzić. Może to będzie taka niedziela trochę dla nas rekolekcyjna, że wyjdziemy po mszy, a później posiedzimy z tym pytaniem i powiemy, no dobra, ale kim Ty dla mnie jesteś? I nie chodzi o to, by odpowiedzieć Jezusowi, tak jak mówimy, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, a później wrzeszczymy i mówimy, dlaczego mi to zsyłasz, dlaczego mi to robisz? Jakbyśmy byli niespójni, a Bóg chce prawdy. Najpierw dzisiaj pyta, za kogo mnie uważają ludzie? Jakby pytał, co tam na mieście słychać, co mówią na mój temat na dzielni. Powiedzielibyśmy, no jak to? Jakbyśmy mieli zapytać, a co tam się mówi o pani spod piątki? O, to my byśmy wiedzieli, że tak, że tak, o tej wychodzi, o tej wraca, a tam ktoś przychodzi. Nie, wszyscy wszystko wiedzą. Ale Jezus mówi, dobrze, dobrze, a co wy uważacie o mnie? Co ty? Nie ma wiary my. Nawet gdy Kościół pyta kandydata do chrztu o wiarę, gdy odnawiamy przyrzeczenia chrzcielne, to stawia pytanie, czy ty wierzysz? Bo to jest twoja decyzja, bo to jest twoje odkrycie drogi, która ma na imię Jezus. Jezusowi nie wystarcza to, co odpowiedzą inni. Wielu chciałoby się dzisiaj schować za kulturą chrześcijańską, za tradycją, za takim doświadczeniem. No mówią, tak mnie wychowali, proszę księdza, to gdzie ja tam będę zmieniać na stare lata wiarę, ale czy ten Bóg jest, czy nie ma. Często słyszymy tak. Ale Jezus mówi, co ty osobiście uważasz. Od tego pytania, od odpowiedzi na to pytanie zależy wszystko w naszym życiu. To, co myślimy o Jezusie, decyduje o mojej i twojej wieczności. Od tego, kim jest Jezus, zależy jakość mojego życia. Wiecie, gdzie Jezus zadaje to pytanie? Jezus idzie na jakieś wioski pod Cezareę Filipową. Ta Cezarea Filipowa jest nie po drodze obok dużych miast, ani to nie blisko Jerozolimy, ani Nazaretu, ani tych miejsc świętych, bo Cezarea Filipowa, można powiedzieć, to jak bramy piekła.
To było pogaństwo w czystej postaci. Czczono tam przeróżnych bożków. Był tam nawet taki otwór w skale, gdzie jednemu bożkowi wrzucano noworodki w ofierze dla jakiegoś bożka. Jezus prowadzi ich tam. Był tam czczony Baal, ten, który był bogiem płodności, owocowanie. Był kult jakiejś płodności właśnie wielkiej, owocowania. I przy tych wszystkich pogańskich bożkach Jezus jakby wziął ich i mówi: wiecie, gdzie jesteśmy, popatrzcie. Taki bożek, taki bożek. A gdzie w tym wszystkim jestem ja? Dodatkiem do nich wszystkich? Że Panu Bogu świeczkę i diabłu ogarek? Czy może ja jestem ważniejszy od wszystkiego? A może jestem jedyny? A może jestem nikim, bo te bożki tak pochłonęły życie, że Jezus nie ma znaczenia, choć na ustach jeszcze jest. Czasami trzeba nam przejść taką drogę, niestety, wielu tak idzie, że przechodzimy taką drogę, karmimy się tymi bożkami sukcesu, sławy, pieniędzy, posiadania, seksualności, karmimy swoje żądze i człowiek tym wszystkim się nasyca, nasyca, widzi, że to się nie nasyci w nas, bo im więcej tego jemy, tym głód jest większy. Że trzeba, z, trzeba w swoim życiu odkryć, że to nas rozwala w środku. I wtedy, patrząc nawet na te zgliszcza swojego życia, Bóg nas nie potępi, a powie, a kim ja jestem dla ciebie? Ja, który daję ci wolność. Ja, który mogę cię z tego wyzwolić. Ja, który jestem Zbawicielem. Dlatego Piotr mówi, Panie, Ty jesteś Mesjaszem. Ja w Tobie mogę być wolny. Ja nie muszę za tym gonić. Ja nie muszę poświęcać tyle energii, by nasycić się czymś, co mnie w środku rozwali i zepsuje. Trzeba rozpoznać też takie miejsca uwikłania w sobie, by patrząc na te miejsca powiedzieć, czy w ogóle Jezus ma do tego dostęp. Jakie to szczęście znać Jezusa, który ratuje i który ocala.
Jezus powie do Piotra: Piotrze, jesteś skałą, opoką i na tobie zbuduję mój Kościół. Kościół nie jest zbudowany na tym chwiejnym Piotrze, który przecież mówił: nie znam tego człowieka. Na Piotrze, który będzie miał kryzysy, który będzie mówił: Panie, żaden krzyż, Ty nie będziesz cierpiał. Pio- Kościół zbudowany jest na tej wierze Piotra, na tym wyznaniu Piotra: Ty jesteś Mesjaszem. Kefas, skała, może oznaczać też ziarenko żwiru, taki pokruszony piasek, skała, którą można dmuchnąć i z ręki spadnie. Piotr był skałą, gdy był przy Jezusie, gdy wyznawał, gdy wierzył, ale gdy zapatrzył się w siebie, gdy szedł za swoimi uwikłaniami, był tylko żwirkiem niesionym przez wiatr. Tak jest ze mną i z Tobą. Jeśli jesteśmy w Jezusa zapatrzeni, to jesteśmy nie do ruszenia. I nawet bramy piekielne nie dostąpią, nie przemogą. Ale gdy jesteśmy sami, karmiący nasze lęki, żądze, te nasze bożki, gdzie myślimy, że można z nimi sobie żyć, będąc takim pobratanym z nimi, a trochę mieć na ustach coś Bożego, wtedy upadamy. Wtedy jesteśmy krusi. Jezus mówi, że idzie do Jerozolimy, że jest taki moment, że On umrze, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. Jezus wie, że odpowiedzią na te nasze bożki, na te nasze bałwochwalstwa, kiedy my uważamy wiele rzeczy za ważniejsze niż Jezus, że się z tego sami nie wyplączemy, jest jedna odpowiedź Boga: ja was wyplączę. Ja na krzyżu będę rozplątywał każde twoje związanie, każde twoje uwikłanie i każdy twój grzech zmyję moją krwią. Jeśli poddasz mi swoje życie, będziesz wolny. A Piotr mówi: Panie, nie przyjdzie to na ciebie. Jakby szatańska myśl, niech nas nikt z tego nie uratuje.
I dlatego Jezus mówi do Piotra, do przyszłego papieża: ty szatanie, zejdź mi z oczu, bo nie myślisz po Bożemu, bo chciałbyś udaremnić swoim myśleniem ludzkim ten plan ocalenia ludzkości, tego rozplątywania i rozrywania w mocy krzyża każdego pęta i tej krwi, która oczyszcza, choćby grzechy były jak szkarłat, nad śnieg wybieleją, gdy dotknie je łaska Jezusa. I dlatego mówi mu: zejdź mi z oczu. Zejdź mi z oczu, to znaczy stań za mną. Ja będę prowadził. Gdy Jezus powoływał uczniów, mówił: pójdź za mną, ja będę prowadził. My często chcemy Boga wyprzedzać. Chcemy Mu powiedzieć: Ty, Jezu, chyba nie wiesz, co będzie dla mnie dobre. My tak w pacierzach mówimy: Boże, Ty nie rozumiesz, dla mnie najlepsze będzie to i tamto. Piotrze, nie myślisz po Bożemu, a po ludzku. Bo drogi moje nie są drogami waszymi i myśli moje nie są myślami waszymi. Stań za mną. Dać się poprowadzić. To znaczy uznać, że On jest Panem, nie ja. Że jest jedynym Zbawcą, jedynym ratunkiem. To jest oddać Mu kierownicę życia i powiedzieć: prowadź. Zawsze, gdy myślę o tym, mam obraz takiego zaminowanego pola. Są takie miejsca, gdzie czasem ktoś przechodzi, ale musi być lokalny człowiek, który powie: ja was przez to pole przeprowadzę, bo ja wiem, którędy można iść. Ale nie idź na oślep, bo umrzesz. I Jezus jest takim przewodnikiem, który mówi: ja mogę po głowach demonów stąpać, a ty idź krok w krok po moich śladach i nic ci się nie stanie. Ale jak mnie wyprzedzisz, jak powiesz: Jezu, ty się nie znasz, bo można krócej, bo można łatwiej, bo co mi tam będzie Bóg mówił, bo co mi Ewangelia, przecież ja mam swoje życie, raz się żyje. To cię może rozerwać, to cię zniszczy. Dlatego szczęśliwy jest ten, kto zna Jezusa, kto za Nim idzie, kto Jemu ufa, kto nie szuka swojego życia, ale czasem je nawet straci, idąc za Jezusem, że nie zrobię tego, co moje żądze by chciały.
gdzie mój grzech woła o nasycenie. A ja powiem, ale ja idę za Jezusem do prawdziwego szczęścia, a nie do chwilowej namiastki przyjemności. Szczęśliwy jesteś, Szymonie, synu Jana, że odkryłeś, kim ja jestem. Szczęśliwy jesteś i ty, gdy rozumiesz, kim jest Jezus w twoim życiu. Amen.
Panie Boże, zapłać.